XVIII wiek to czas schyłku Rzeczypospolitej, to czas jej rozbiorów. Moi drodzy, ten krótki, nieco lakoniczny wstęp niech będzie chwilowym zawieszeniem, zanim przejdziemy do naszego dzisiejszego spotkania. Zachęcam Was gorąco do subskrypcji naszego kanału, do tego, abyście się dzielili wrażeniami, opiniami, komentarzami pod tym, pod poprzednimi i pod następnymi odcinkami naszego kanału. I przede wszystkim zachęcam Was też do tego, abyście się przypatrzyli, czy otrzymujecie powiadomienia dotyczące kolejnych premier i dawno niesłyszane przypomnienie, zachęcam także do tego, żebyście zerknęli na platformę Patronite, gdzie możecie nas odnaleźć i jeżeli podobają się Wam nasze odcinki, nasze działania, możecie delikatnie nam to pokazać. Moi drodzy, XVIII wiek. Dziś przenosimy się do bardzo nieprzyjemnego dla Rzeczypospolitej czasu, bowiem mowa podczas naszego dzisiejszego spotkania będzie o pierwszym rozbiorze naszego państwa. Ale zanim do tego wszystkiego przejdziemy, to wspomnieć należy o rycinie, o bardzo ciekawym rysunku, o alegorii, która z pewnością jest Wam wielu znana, chociażby z podręczników do historii. Mowa tutaj o przedstawieniu nazwanym jako Kołacz Królewski. Nie bez kozery, też taki dosyć ciekawy tytuł ma owo przedstawienie, którego autorem jest Jean-Michel Moreau. Powstała ta alegoria w roku 1773 i w momencie została zakazana do powielania, do pokazywania w wielu europejskich państwach, a w samej Francji za, no właśnie, posiadanie takiego przedstawienia groziły bardzo surowe kary. Doszło do tego, że sądy francuskie nakazały rekwizycję tej alegorii. Nie pozwoliły na to, aby ona się rozprzestrzeniała. Moi drodzy, kto jest przedstawiony na tymże pięknym, ciekawym dla historyków sztuki przedstawieniu, rysunku, alegorii? Ano przede wszystkim oczywiście przedstawia ona władców państw, które dokonały rozbioru Rzeczypospolitej. Mowa tu oczywiście o cesarzowej Rosji Katarzynie II, o władcy Świętego Cesarstwa Rzymskiego Narodu Niemieckiego, czyli cesarza Józefa II oraz o królu Prus, czyli Fryderyku II.
No i cóż oni robią? Ano robią rzecz bardzo brutalną, czyli rozdzierają arkusz mapy Polski, mapy Rzeczypospolitej i w symboliczny sposób jest to pokazane, jak każdy z tych władców dla swojego państwa zabiera fragment Rzeczypospolitej. Obok nich oczywiście znajduje się polski król, ostatni polski król, czyli Stanisław August Poniatowski. No i cóż robi nasz polski władca? Ano podtrzymuje niejako zsuwającą mu się z głowy koronę. Jest to też bardzo symboliczne przedstawienie. On zdaje sobie sprawę niejako z tego, że władza królewska odchodzi z jego rąk, że jest on tej władzy pozbawiany, ale jest pozbawiany też na bardzo własne i bardzo osobiste życzenie. Moi drodzy, obok tego wszystkiego, a w zasadzie nad całą tą sceną, unosi się postać zwana Famą. Fama to rzymska bogini wieści i plotki. I cóż robi Fama? Fama dmie w trąbę, oznajmiając tym samym światu straszną wiadomość. Straszną oczywiście dla Rzeczypospolitej. No właśnie, moi kochani, jeżeli mowa o pierwszym rozbiorze Polski, to idea rozbioru jednego państwa w celu zaspokojenia roszczeń i interesów innych państw nie była czymś nowym, jeśli mowa oczywiście o wieku XVIII i o naszym państwie. Podobne plany rozbiorowe rodziły się wobec Austrii podczas chociażby wojny o sukcesję austriacką, Prus w czasie trwania wojny siedmioletniej czy Turcji w trakcie szóstej wojny rosyjsko-tureckiej. Różnica polegała na tym, że Rzeczpospolita była jedynym państwem, które nie było w stanie odeprzeć żadnego konfliktu zbrojnego z innym państwem, ponieważ, no co tu dużo mówić, Rzeczpospolita w wieku XVIII była całkowicie bezbronna i nie mogła, w przeciwieństwie do wspomnianych przeze mnie państw, bronić własnych interesów. Oczywiście tutaj wielowiekowe, powiedzielibyśmy społeczno-polityczne zaniedbania, wynikające chociażby z przywilejów szlacheckich, z szerokiej gamy przywilejów dla magnaterii, dla osłabieniu Rzeczypospolitej. Te wszystkie elementy składowe doprowadzały do tego, że nasze państwo, choć wielkie terytorialnie, wewnętrznie było w XVIII wieku bardzo, ale to bardzo słabe. Koncepcja rozbioru państwa polsko-litewskiego, bo nie zapominajmy też o tym, że mowa tutaj o państwie polsko-litewskim i tu sięgamy czasów Władysława Jagiełły. Swoją drogą, rządy Władysława Jagiełły i jego dojście do władzy w Polsce jest bardzo ciekawe. Jeżeli jesteście zainteresowani troszeczkę bardziej głębszym spojrzeniem w czasy Władysława Jagiełły, dajcie znać w komentarzu. Poruszymy to podczas naszych kolejnych odcinków.
Ale moi drodzy, koncepcja rozbioru państwa polsko-litewskiego również nie była nowa w wieku XVIII. Pojawiała się już bowiem w wieku XVII i tutaj mamy do czynienia ze słynnym traktatem w Radno. Następnie była ona rozpatrywana w drugiej połowie wieku XVIII. Jeżeli chodzi o traktat w Radno, no trzeba o nim słów kilka powiedzieć. Został zawarty w Siedmiogrodzie w grudniu roku 1656 w czasie słynnej wojny polsko-szwedzkiej. Został zawarty przez przedstawicieli Karola X Gustawa i Jerzego II Rakoczego. W Radno stronami w negocjacjach byli wyłącznie Karol X Gustaw i Jerzy II Rakoczy, natomiast Fryderyk Wilhelm, Bogusław Radziwiłł, Bogdan Chmielnicki nie byli sygnatariuszami traktatu, jednak ich interesy zostały w dokumencie uwzględnione. Mówiąc wprost, oczywiście traktat w Radno był tak zwaną pierwszą próbą rozbioru Rzeczypospolitej. Bardzo często w historiografii spotykamy się z takim określeniem jak próba pierwszego rozbioru Rzeczypospolitej. Ale mowa tu oczywiście o tak zwanej wojnie polsko-szwedzkiej, o tak zwanym potopie szwedzkim. No ale musimy też wspomnieć o innych państwach, nad którymi widniała i wisiała klątwa rozbioru. Mowa tutaj chociażby o Wysokiej Porcie, czy też Porcie Ottomańskiej, rzadko spotykane określenia, bowiem w czasie przedłużającego się konfliktu wojny rosyjsko-tureckiej stało się jasne, że rozbiór Wysokiej Porty jest niemożliwy, a dalsza wojna groziła przerodzeniem się w konflikt ogólnoeuropejski. Wtedy propozycje rozładowania napięcia politycznego funkcjonującego w Europie, kosztem ziem polskich oczywiście, bo w tej kwestii dzisiaj się spotykamy, wysunęły ponownie, po raz kolejny, dwory w Paryżu i w Berlinie. Moi kochani, w czasie bezkrólewia po śmierci Augusta III Sasa w roku 1763 szef kolegium wojennego Imperium Rosyjskiego, ciekawa postać skądinąd, czyli generał Zachar Czernyszew, przedstawił Katarzynie II plan aneksji polskiego terytorium, wytyczony dokładnie po granicach przyszłego zaboru z roku 1772. Czyli już wtedy, w latach 60., wytyczano powoli granice, które miały w przyszłości stać się granicami zaborowymi. Europie w tamtym czasie groził nowy konflikt na szeroką skalę, gdyż Austria, zaniepokojona sukcesami Rosji w wojnie i jej roszczeniami wobec Mołdawii i Wołoszczyzny, zagrażającym wtedy interesom oczywiście domeny habsburskiej w tej części kontynentu, przygotowywała się do zbrojnego wystąpienia w obronie Turcji. Austria oficjalnie chciała bardzo mocno stanąć przeciwko Rosji.
Jednocześnie Prusy, czyli kolejny gracz, któremu w udziale przypadły tereny Rzeczypospolitej w wyniku pierwszego rozbioru, były związane bardzo mocno z dworem Katarzyny II sojuszem. No i oczywiście ten sojusz, co tu dużo mówić, także wciągnąłby Prusy do konfrontacji. Od roku 1769 trwały wzajemne sondaże, tak byśmy to określili górnolotnie, czterech stron i próby przeciągnięcia Prus do obozu francusko-austriackiego. Czyli wielka europejska polityka i na razie Rzeczpospolita jest gdzieś tam w tle tejże europejskiej polityki. Idea francuska, bo o niej trzeba wspomnieć. I tutaj pewne zaskoczenie może się pojawić na waszych twarzach, bowiem od lat szkolnych, kiedy uczymy się historii, zwłaszcza historii rozbiorów Polski, słyszymy o Prusach, Rosji, Austrii. No ale wspomnieć trzeba i trzeba też o tym pamiętać, że strona francuska bardzo mocno maczała palce, jeżeli chodzi o drogę do rozbioru Rzeczypospolitej. I wspomniana już przeze mnie, czy też delikatnie zasugerowana idea francuska zakładała przekazanie południowych rubieży Rzeczypospolitej Turcji, co ciekawe, co zabezpieczyłoby w konsekwencji interesy Austrii i umocniło pozycję Wysokiej Porty, czyli państwa tureckiego. Prusy w zamian za neutralność w tej kwestii i przekazanie części Śląska Austrii miały uzyskać, jak gdyby jako rekompensatę Warmię oraz fragment Kurlandii. No takież to idea francuska zakładała warianty. Fryderyk II, ciekawa postać historyczna. Fryderyk II prowadził jednak wtedy własną politykę w tej sprawie. Nie miał on zamiaru służyć interesom francusko-austriackim, zrywać sojuszu z Rosją za mgliste i dosyć niepewne obietnice oraz przede wszystkim oddawać choćby skrawka Śląska. Śląsk dla Prus wtedy był szalenie ważny. Jednocześnie Fryderyk II bardzo mocno pragnął uniknąć za wszelką cenę konfrontacji wojskowej, gdyż jego kraj był zrujnowany wojną siedmioletnią, no i potrzebował chwili wytchnienia. Mówiąc wprost, potrzebował pokoju. Przejdźmy zatem dalej w naszej dzisiejszej opowieści. Pragnął zrealizować podstawowe, tak byśmy powiedzieli, dążenie Hohenzollernów do połączenia Brandenburgii z Prusami. To było jego głównym punktem w prowadzonej polityce zagranicznej. W tym celu rozpoczął próby wciągnięcia Rosji do dzieła cesji ziem Polski i sądowania, na jak duże ustępstwa jest w stanie pójść wtedy Petersburg.
Rosja nie miała bowiem żadnego zysku, tak prawdę powiedziawszy, z podziału kraju, który uważała za swój protektorat. No bo, moi drodzy, no Rosja, caryca Katarzyna II wtedy doskonale zdawała sobie sprawę z tego, że państwo, na którego czele stoi tak słaby król jak Stanisław August Poniatowski, no jest protektoratem. Po prostu Rosja ma pełne możliwości, jeżeli chodzi o funkcjonowanie i ingerowanie w funkcjonowanie państwa polskiego. Dlatego też nie była Rosja początkowo zbytnio zainteresowana jakimikolwiek rozbiorami Rzeczypospolitej. Mogła, mówiąc wprost, na tym tylko i wyłącznie stracić. Dla Prus zaś była to sprawa priorytetowa. Austria, no, wciągnięta do rozbioru dla załagodzenia jej stosunków z Rosją, miała otrzymać część Polski jako, mówiąc wprost, zwyczajne wynagrodzenie. No, tak się układały ścieżki prowadzące do pierwszego rozbioru państwa polskiego. Fryderykowi II sprzyjały działania, co ciekawe, konfederatów barskich oraz niemal otwarte dążenie Austrii do konfliktu, do wojny. No więc tutaj kolejne te nici nam się ze sobą stykają i wszystkie te nici prowadzą do rozbioru. Przejdźmy dalej. Mamy 1768 rok, czyli wybuch Konfederacji Barskiej, która trwała do roku 1772. I przez 4 lata, kiedy Konfederacja Barska trwała, no właśnie Konfederację Barską stłumiła interwencja wojsk rosyjskich i no właśnie bardzo potężny cios, czyli powstanie hajdamaków na Ukrainie. Wydatnie te wydarzenia osłabiły pozycję ówczesnego króla Polski, czyli Stanisława Augusta Poniatowskiego, który w oczach Rosjan przestał być jakimkolwiek mocnym i wiarygodnym gwarantem rosyjskiego protektoratu nad Rzeczpospolitą. Stanisław August bardzo mocno stracił w oczach carycy Katarzyny II, stąd zaczęła ona podejmować coraz bardziej śmielsze kroki i coraz bardziej brutalne kroki w stosunku do naszego państwa. Punktem kulminacyjnym okazało się zabezpieczenie granic przez Józefa II, połączone z anektowaniem polskiego Spiszu oraz Podhala w roku 1769 i 70. Niedługo po tym wszystkim Prusy pod pozorem rozciągnięcia tzw. kordonu sanitarnego rozpoczęły inkorporację poszczególnych starostw Pomorza. Czym był kordon sanitarny? Ano był to specyficzny łańcuch państw uznawanych za państwa buforowe, odgradzających od potencjalnego agresora bądź państwa niebezpiecznego ideologicznie. No tak pięknie się nazywał, kordon sanitarny.
Rozmowy na linii Berlin-Petersburg przeciągały się aż do roku 1772, gdyż Austria odżegnywała się od próby podziału Polski, rozpatrując jeszcze, no tak sądując niejako, próbę rozbioru Turcji, no bo Turcja Austrii bardziej zagrażała. No bardziej interesy Turcji były zagrożeniem i atakowały stronę austriacką niż Rzeczpospolita słaba wewnętrznie ze słabym królem. Trzy mocarstwa, Austria, Prusy i Rosja, przeprowadziły zakrojoną na szeroką skalę akcję dezinformującą, oświeconą wtedy, bo pamiętajmy, że jesteśmy w latach oświecenia, europejską opinię publiczną. Wszystkie te kraje podnosiły, co ciekawe, historyczne pretensje do zagarniętych ziem Rzeczypospolitej. Każde z tych państw, Austria, Prusy, Rosja, wysuwało historyczne pretensje terytorialne do terenów Rzeczypospolitej. Skąd my później w historii to będziemy też znali. Minister pruski Ewald Friedrich von Herzberg w wykładzie praw przekonywał, że prawa do Wielkopolski nabyła nowa Marchia Brandenburska. W inspirowanych przez nie publikacjach obwiniano Polaków o doprowadzenie do katastrofy ich pozbawionego rządu i zacofanego państwa. Akcje te popierały, co ciekawe, zafascynowane absolutyzmem oświecone środowiska francuskie i niemieckie. No, wspomnieć trzeba, że ludzie oświecenia zachłysnęli się niejako władzą absolutną, to też pamiętamy z lekcji historii, ale na tyle, żeby chociażby Wolter, słynny francuski Wolter, także się władzą absolutną i próbą rozbioru Rzeczypospolitej zachłysnął, no to jest ciężkie do pojęcia. Co ciekawe, wywody wspomnianego przeze mnie pruskiego ministra trafiły nawet do słynnej francuskiej encyklopedii. Moi drodzy, Wolter, też przeze mnie wspomniany, posunął się nawet do tak no, chamskiego wręcz działania, ponieważ no, Fryderyk II od niego otrzymał oficjalne gratulacje. Gratulacje dotyczące prowadzenia akcji rozbiorowej nad Rzeczpospolitą. Bezpośrednim i wygodnym pretekstem do dokonania rozbioru Polski stała się nieudana próba porwania króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, która miała mieć miejsce 3 listopada 1771 roku. No właśnie, Stanisława Augusta Poniatowskiego miała porwać grupa spiskowców związanych z konfederatami barskimi. Wszystkie trzy dwory, dwór pruski, austriacki i rosyjski, rozpętały wtedy kampanię, jakoby był to dowód na niezdolność Rzeczypospolitej do utrzymania porządku i jedności wewnętrznej oraz że stan anarchii w Rzeczypospolitej jest zagrożeniem, bardzo mocnym zagrożeniem dla tych trzech sąsiednich państw.
Decyzja o rozbiorze Polski zapadła w Petersburgu już w połowie roku 1771. Jednak ambasador rosyjski Kasper von Saldern miał polecone trzymanie Polaków w niepewności i nieświadomości kompletnej. Pierwszy układ rosyjsko-pruski został potajemnie podpisany w Petersburgu 17 lutego 1772 roku pod fałszywą datą 15 stycznia. 18 stycznia roku 1772 Rosja, Austria i Prusy notyfikowały Rzeczypospolitej fakt rozbioru, żądając tego, żeby Rzeczpospolita zwołała, bezczelne żądania, żeby zwołała Sejm dla przeprowadzenia cesji terytorialnej. Opór, no właśnie, łamały groźby, dokuczliwa propaganda, okupacja kraju przez wojska trzech mocarstw. Do Rzeczypospolitej przybył nowy rosyjski poseł nadzwyczajny i minister pełnomocny Otto Magnus von Stackelberg, któremu obniżono rangę dyplomatyczną, co ciekawe, tak by na czas przeprowadzenia rozbioru wyrównać tę rangę dyplomatyczną z rangą przedstawicieli Prus i Austrii, byleby nie drażnić przez Rosjan, Prusaków ani Austriaków. Podpisanie traktatów dotyczących pierwszego rozbioru Rzeczypospolitej nastąpiło w Petersburgu 5 sierpnia 1772 roku. Na początku roku 1773 król i senat rozesłali wszystkim rządom Europy noty wyrażające sprzeciw wobec pogwałcenia praw Rzeczypospolitej z prośbą o interwencję. Oddzielne noty wystosowano do Francji, Danii oraz Austrii. Co ciekawe i paradoksalne, notę protestacyjną wystosowano także do państwa dokonującego rozbioru, ponieważ te trzy państwa były gwarantami, oczywiście w cudzysłowie gwarantami bezpieczeństwa Rzeczypospolitej. Mowa tutaj chociażby o podpisanych wcześniej traktatach welawsko-bydgoskich, czy też słynnego pokoju w Oliwie. 30 września 1773 roku traktaty rozbiorowe ratyfikował Sejm Rozbiorowy zwołany w Warszawie, oczywiście zwołany przez zaborców. Protestowało wtedy trzech posłów: Samuel Korsak, Stanisław Bohuszewicz i słynny Tadeusz Rejtan, który został uwieczniony na przedstawieniu Jana Matejki. Skądinąd, jeżeli jesteście ciekawi postaci Jana Matejki i kodu Jana Matejki, to w tym miejscu odnajdziecie link do jednego z naszych poprzednich odcinków opisujących ciekawe życie Jana Matejki, życie prywatne, ale i życie twórcze. Moi drodzy, pierwszy rozbiór Polski nie przewidywał dalszych podziałów Rzeczypospolitej, co ciekawe. No, historia pokazała, że stało się zupełnie inaczej. Wręcz przeciwnie, w oczach Petersburga miał ten rozbiór zapobiec kolejnym rozbiorom na przyszłość. Terytorium Polski i Litwy było jednak no właśnie traktowane jako pewien rezerwuar, na którym mocarstwa miały sobie powetować straty w innych konfliktach europejskich. Jeżeli doszłoby do innych konfliktów europejskich, no i w wyniku tychże konfliktów jakikolwiek z zaborców zostałby uszczuplony o jakieś swoje terytorium, to wtedy mógłby łatwo sięgnąć po terytorium Rzeczypospolitej jako istną rekompensatę. Austria w wyniku pierwszego rozbioru otrzymała całą południową Polskę po Zbrucz, oczywiście z pięknym miastem Lwowem, ale bez Krakowa w wyniku pierwszego rozbioru. Było to mniej więcej 83 tysiące kilometrów kwadratowych oraz ponad 2,5 miliona mieszkańców. Moi drodzy, Prusy anektowały Warmię i Prusy Królewskie, czyli Pomorze Gdańskie, ale bez Gdańska i Torunia. Prusy zagarnęły blisko 36 tysięcy kilometrów kwadratowych oraz 580 tysięcy mieszkańców. Rosja zagarnęła Inflanty polskie oraz wschodnie, peryferyjne krańce Rzeczypospolitej za Dnieprem, Drucią i Dźwiną, czyli województwa mścisławskie, witebskie i połockie oraz część mińskiego i inflanckiego, ogółem ponad 92 tysiące kilometrów kwadratowych i ponad 1 300 000 mieszkańców. W wyniku zatwierdzenia traktatu rozbiorowego król Stanisław August Poniatowski uzyskał spłatę swoich długów, których wysokość w znacznej mierze podawał fikcyjną. No, przekładał bardzo mocno swoje interesy finansowe nad dobro zarządzanego przez siebie kraju. W czasie przeprowadzenia rozbioru król wziął ze skarbca wspólnego dworów Rosji, Austrii i Prus, utworzonego specjalnie na przekupienie posłów Sejmu, który miał jak gdyby potwierdzić pierwszy rozbiór Polski, król pobrał kwotę 6 tysięcy dukatów, czyli kwotę ogromną jak na tamte czasy. Moi drodzy, tyle, jeżeli chodzi o pierwszy rozbiór Polski. Jeżeli jesteście ciekawi, jak historia kolejnych rozbiorów toczyła nasz kraj, dajcie znać w komentarzach. Za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, przede wszystkim do dzielenia się wrażeniami i opiniami oraz komentarzami o poruszanych przez nas kwestiach i nade wszystko zachęcam do wyglądania kolejnej premiery cyklu Dawno temu.